Spotkamy się na dole u Asgana.
Nie jestem pewien, co mam mu powiedzieć.
Postępuj zgodnie z moimi wskazówkami, a zostaniesz prawdziwym mistrzem wśród kopaczy. Dzięki temu będziesz w obozie mistrzem kopaczy.
Cóż.
No, dalej!
Dobra. Hej, Ashgan, możesz już pocałować Gomeza w dupę.
Nie, mówiłem ci już, tylko...
Ashgan, w tym obozie nie ma miejsca dla ludzi takich jak ty. Wypierdalaj. Cóż, chyba pójdę już dalej. Jak mi poszło?
Super!
Nie wyglądało to najlepiej.
To znaczy, że powiedziałeś mu coś, czego nie chciał usłyszeć.
Zrobiłem to, co kazałeś.
Dobra, nieważne.
Gdzie mogę znaleźć Jana?
Niedaleko stąd.
Czyli gdzie konkretnie?
No dobra, chodź za mną.
Dzięki za pomoc. To ty jesteś Jan? Kutas tej kopalni?
Tak, to ja. A to mój kutas.
O, skąd się tu wzięło coś takiego?
Druga połowa musi być gdzieś w pobliżu. Musimy przeszukać pozostałe tunele.
A co będę z tego miał?
Moje moce magiczne.
Hmm, chodzi o kutasa.
Ta.
W porządku, pomogę ci.
To wspaniale. Przyjrzyj się uważnie z tego pomieszczenia. Wychodzą trzy korytarze. Powinniśmy przeszukać każdy z nich.
Skoro tak twierdzisz, chodźmy. Zaczekaj.
Cicho.
Zatrzymaj się.
Hmm, musimy iść dalej.
Pozwól mi coś załatwić.
No cóż.
Zaczekaj tutaj.
Ty sukinsynu!
Znikaj dalej już. Odzyskałem kontrolę nad ciałem jebać Saturasa. Co nie mam ogórasa. No, możemy iść dalej.
Prowadź. Pójdę za tobą. To miejsce... Nie potrafię tego wyjaśnić, ale...
To miejsce to jest leży Xardasa. Lepiej będzie, jak natychmiast tu zostaniesz. Xardas jest bardzo niebezpieczny.
Czekaj.
Zamknij się. Sam muszę iść. To chyba nie tutaj.
Doskonale, doskonale.
Co on odpierdala?
Mam cię.
Co to było?
Kto śmie przeszkadzać mi? Cholera. Muszę się pozbyć tego kutasa.
O cholera!
Cześć, Xardas. Co ty tutaj robisz?
Co robisz na mojej wieży?
Szukałem pyrokara, ale go nie znalazłem.
Czyżby pyrokar?
E, właśnie przypomniałem sobie, że muszę zapłacić czynsz. Na razie. Nic tu nie ma. Najwyraźniej druga połowa kutasa uległa zniszczeniu.
Nie, to nie może być prawda. Nie!
Spokojnie, to tylko kutas.
Giń, niewierny psie!
Zaczekaj, tylko żartowałem. Spójrz, tam leży kutas.
Dobra robota. Powinno działać. No, a teraz wróćmy do twojej sprawy.
Zmieniłem zdanie. Wystarczy mi twój głos?
Jeśli chcesz, to masz.
Dzięki. Następnym razem go nie zgub. Trzymaj się. Hmm. Brzmi strasznie przyjemnie. Gomez lubi takie rzeczy. Witaj, mistrzu Iberionie. Słyszałem, że szukasz kamienia nerkowego.
Zgadza się. Mógłbyś dowiedzieć się, co się z nim dzieje. Miał go dostarczyć jeden z nowicjuszy, niejaki Nyras. Weź tę mapę. Zaznaczono na niej położenie kamienia.
Hmm, a więc tam jest twoja kryjówka. Cholernie daleko. Chyba będę potrzebować statku. Dlaczego ten kamień jest taki ważny?
Jedna z moich wizji objawi...
E, to musiała być niezwykle ciekawa wizja. Na mnie już czas. Gdzie on jest? Gdzie jest mój statek? Do diabła tu jesteś. Ale jazda, cholera. Jak to się robi? Haha, najwyraźniej działa.
Idź precz! Nie masz tu czego szukać!
Szukam kamienia nerkowego. Czy wiesz coś na ten temat?
Obawiam się, że trochę się spóźniłeś. Ja go znalazłem wcześniej i zamierzam go sobie zatrzymać. Tylko ja!
Dobrze, zaczekajmy jeszcze trochę. Mam tutaj almanach opętanych. Może ci się przydać.
Nie.
Hej, nie chcę żadnych kłopotów. Dawaj kamień.
Spróbuj zająć się czymś innym.
Patrz, za tobą stoi Yberion.
Yberion! Chwała śnią... Oddawaj to!
Zapomnij o tym. Na razie.
Idę zobaczyć się z Gomezem. Zamierzam do was dołączyć. Masz coś przeciwko temu? Hej! Hej! Ja mówię poważnie. W takim razie wchodzę. Przychodzę zaoferować swoje usługi.
Przykro mi, że masz mnie za takiego głupca.
Zaczekaj, nie o to chodzi.
Mam nadzieję, że stać cię jeszcze na więcej.
Rozmawiałem z Ashganem.
I?
Kazałem Ashganowi wypierdalać.
I?
Pomogłem Janowi znaleźć kutasa.
I?
Znalazłem kamień nerkowy Yberiona. To już wszystko.
Nieźle, jak na żółtodzioba. Dostaniesz swoją szansę.
To znaczy, że jestem jednym z was?
Właśnie tak. Witaj w drużynie, chłopcze.